Dwudziesta druga kolejka wirtualnej Ekstraklasy. Rozpoczniemy ją derbami Śląska w Zabrzu. Lech w Mielcu podejmie Stal, już bez Ilii Szkurina. Białorusin zaś z nowym klubem pojedzie do Katowic. Mistrz odwiedzi serce Łodzi, na skraju strefy spadkowej Korona powalczy z Puszczą. Dużo będzie się działo, zatem ruszajmy bez przedłużania. Górnik Piast. Obie drużyny w obecnym sezonie spisują się solidnie. W tabeli wyżej goście, gospodarze wiosną zawodzą, ale na boisku wszystko jest możliwe. Możliwości Zabrzan niestety ograniczył Dominik Sarapata. Młodzieżowiec w końcówce pierwszej połowy obejrzał czerwoną kartkę za faul na Jorge Felixie. Piast jednak nie przekuł przewagi liczebnej na gola, co zemściło się w sześćdziesiątej ósmej minucie. Pozdawałoby się straconej akcji, Lukoszek wyłuskał piłkę Hukowi, bezlitośnie wykorzystał jego błąd i to osłabiony Górnik wychodzi na prowadzenie. To wreszcie zmotywowało przyjezdnych, odrobienie strat zajęło im dziesięć minut, ale tylko na tego gola Felixa było ich stać. Derby Śląska tym razem na remis. Piast stracił dwa punkty na własne życzenie. Raków Śląsk pod Jasną Górą kolejny remis w tej kolejce, tym razem w dodatku bezbramkowy. Jeśli ktoś miałby odczuć to negatywnie, to z pewnością medaliki, które nie wykorzystały w ten sposób szansy na doskoczenie do tkwiącego w kryzysie Lecha. Pogoń Motor. Niestety w Szczecinie kontynuujemy niepomyślną serię, bo również tutaj nie doczekaliśmy się goli. Portowcom jeszcze bardziej oddala się zatem dwójka liderów, zaś Motorowi jeden punkt znacząco sytuacji nie poprawia. Jak na razie żaden mecz dwudziestej drugiej kolejki nie został rozstrzygnięty, mimo że za nami już jedna trzecia. Korona Puszcza. Akurat tutaj na rozstrzygnięcie bardzo liczymy, grają bowiem sąsiedzi z granicy strefy spadkowej. Punktów bardziej potrzebuje Korona i od razu po nie rusza. Dalmau długo się nie zastanawiał, uderzył z półobrotu i tak zaskoczył Komara. Kielczanie już w piątej minucie otwierają wynik. Choć zdawało się, że gospodarze kontrolują mecz, w siedemdziesiątej siódmej minucie przekonali się, że nie warto przy prowadzeniu jedną bramką wyłącznie się bronić. Nieporozumienie przy stałym fragmencie wykorzystał Jakow Blagaić i bez trudu wbił futbolówkę do pustej bramki. jeden jeden, jednak Mariusz Fornalczyk natychmiast naprawił swój błąd asystą przy zwycięskim golu. Dalmau strzela po raz drugi i błyskawicznie przywraca Koronie prowadzenie. Puszcza jednak wraca bez zdobyczy. Arcyważne trzy punkty zostają w Kielcach. Korona spycha rywala pod kreskę. Piłkarzem kolejki ten, który niemalże samemu to zagwarantował. Adrian Dalmau. To dla niego drugie takie wyróżnienie w sezonie. Lechia Radomiak. O wspaniałej końcówce jesieni w Gdańsku już zapomniano. Gospodarze na wiosnę jeszcze nie wygrali, a tego wieczoru pierwsze skrzypce zagrał zawodnik gości. Pedro Perotti, bo o nim mowa, póki co doskonale zastępuje Leonardo Roche. Po przeszło godzinie gry Brazylijczyk przełamał impas, a w siedemdziesiątej ósmej minucie poszedł za ciosem, wykorzystał bliźniaczą sytuację i podwyższył prowadzenie zielonych. Trzy punkty zdobyte w pełni zasłużenie jadą do Radomia. Stal Lech. Również fani Kolejorza nabrali nieco obaw po ostatnich kolejkach. O ile porażki z Rakowem nie należy uznawać za absolutny szok, tak jednak remis z Koroną oraz fakt, że w Mielcu to gospodarze po kwadransie gry wyszli na prowadzenie za sprawą Krykuna, to już poważne ostrzeżenie.
Goście zwarli szyki, upłynął kolejny kwadrans i mecz od nowa rozpoczął Mikael Ishak. Jesienią Szwed strzelił Stali aż pięć goli. Trudno byłoby to powtórzyć, już teraz mogę powiedzieć, że w Mielcu na tym jednym trafieniu zakończył, ale odpowiedzialność za wynik wziął na siebie i tak. Tuż przed przerwą po jego wyłożeniu losy meczu odwrócił Afonso Sousa. Kolejorz zmierzał po przełamanie, ale koniec końców doszło do absolutnej katastrofy. Nie chodzi wcale o to, z jaką łatwością Bartosz Mrozek złapał strzał Domańskiego, a o to, co zrobił potem. O czym myślał bramkarz Lecha. Do Stali był wprawdzie wypożyczony, ale to już odległa przeszłość. Mimo tego raz jeszcze przyczynił się do zdobycia przez Mielczan jednego punktu. Absurdalna sytuacja. Lech remisuje wygrany mecz, a Stal z takiego obrotu spraw może się cieszyć. G K S Legia. Rozstanie z Bukową po raz kolejny zostało odroczone. To jednak wojskowi będą ostatnią drużyną, która odwiedzi wysłużony obiekt w Katowicach. Goście zadbali o wysoki poziom widowiska i o dobre nastroje wśród kibiców, jednakże oczywiście wyłącznie własnych. W pierwszej połowie w tango ruszył Gual. Hiszpan wypracował Legii bezpieczną przewagę, dogrywali mu Morishita i Luquinhas. Natychmiast po zmianie stron ten drugi skorzystał z podania Guala i podwyższył na trzy do zera. Zgodnie z przewidywaniami goście gładko radzą sobie z czerwoną latarnią. Luquinhas koniec końców dorównał Gualowi. Po przebojowym rajdzie także i on ustrzelił dublet, a jednocześnie ustalił wynik na cztery do zera. G K S nieprzyjemnie żegna się ze starym stadionem, choć być może przenosiny okażą się nowym, lepszym początkiem. Widzew Jagiellonia. Lider odwiedza serce Łodzi z jasno określoną misją – wygrać i odpowiedzieć na popisy wojskowych. Choć z uwagi na fakt, że mistrzowie mają Pululu w ataku, dla nich to nie misja, a czysta formalność. W dwudziestej pierwszej minucie Angolczyk po rozegraniu z Moutinho zabrał się w pole karne i trafił na jeden do zera dla gości. Po tej akcji czuć było, że na jednym trafieniu snajpera się nie skończy. Rzeczywiście, już po kilku minutach Pululu po raz drugi cieszył się z gola. Tym sposobem szybko rozwiał wątpliwości co do rozstrzygnięcia tego meczu, a na początku drugiej odsłony Jesus Imaz po jego podaniu postawił kropkę nad i. Jagiellonia zdominowała w pełni kolejnego rywala, a mecz na szczycie coraz bliżej. Cracovia Zagłębie. Ponownie kończymy przy kałuży meczem drużyn ze środka tabeli. Trudno określić, kto miał większe szanse na triumf. W pierwszej połowie szeroko uśmiechnęli się ci, którzy stawiali na miedziowych. Najpierw po sytuacyjnym strzale trafił Ławniczak, później oko w oko z bramkarzem Kurminowski i goście zeszli na przerwę z solidną przewagą. Zdawało się, że w żaden sposób nie będą w stanie jej roztrwonić, lecz Ajdin Hasić ewidentnie uważał inaczej. W sześćdziesiątej szóstej minucie przywrócił Pasom nadzieję na dogonienie wyniku, zaś w siedemdziesiątej ósmej marzenia te przerodził w czyn. Dwie jednostronne połowy dały w efekcie wyrównany mecz, choć pomiędzy drużynami z niższych pozycji to, jak się okazało, najlepszy ze wszystkich. Ponad połowa meczów dwudziestej drugiej kolejki skończyła się podziałem punktów. W dwóch spotkaniach nie padły bramki. Mogło być lepiej, ale tak czy inaczej wiele wyników, jak choćby wygrana Korony czy remisy Lecha i Pogoni, mają istotny wpływ na tabelę. Liderzy robią swoje i coraz bardziej uciekają Zdawałoby się poważnym rywalom w walce o tytuł. Trzecia Pogoń traci już dziewięć punktów do Jagiellonii i Legii, czwarty Lech dwanaście. W środku stawki znów przetasowania, ósmy jest teraz Radomiak, Widzew otwiera dolną połowę. Co bardzo istotne, Korona kosztem Puszczy opuściła strefę spadkową. Afimico Pululu, najlepszy król strzelców w historii Ekstraklasy. Nie ma możliwości, by Angolczyka nie można było już niedługo określać takim mianem. Do pobicia niemal stuletniego rekordu brakuje mu zaledwie czterech trafień. Wobec kryzysu Kolejorza niedługo Ishak może ustąpić Gualowi na drugim miejscu. Wśród reszty czołówki panuje absolutna niemoc. Nie zmieniło się zupełnie nic. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na Wirtualnych Ligach.